No, normalnie, bez kurwa procentowe piwo takie kupiłem. No, nikogo nie ma, więc się nikt nie przypruje, że idę z kurą na zjeżdżalnię. Koko. O kurwa, ale to będzie trudne, nie? Trzymając kurę, Bronxa i telefon. I jeszcze w blaszkach kadziennych. I, o kurwa! I wiadomo, że na trzeźwo. Dwa jabole. <laughs> Seta wody. Reszka spirytusu. <coughs> I teraz piwo bezalkoholowe. Dawaj do rury, Koko! Normalnie. Dawaj normalnie. Koko. Dawaj normalnie. Kurwa, ja się tu nie zmieszczę. Przodem normalnie jedziemy. <laughs> Koko. No, <laughs> Koko. Normalnie. Kurwa. Chyba się zatkam w tej rurze. O kurwa! Koko. Nic ci nie jest, Koko? <laughs> Masz łyczkę. <laughs> Nie chce ci się pić? <laughs> Ale dzioba otwiera. Koko nie wie, co się stało, nie? Dinozaur przerażony. O, jeszcze mnie dziabnęła. <laughs> Koko. Normalnie. Trzeba z dzieciaczkiem na plac zabaw wychodzić, nie? No, a jak? Kurwa, niektórzy to nie kumają, nie? <laughs> No, jak ktoś nie ma dzieci, to se kupuje, kurwa, psa, kota, kurwa, albo kurę. <laughs> Koko. Czemu pani się tak na mnie patrzy? <laughs> Jak chcesz, to pogłaskaj se kurę, normalnie.
Идем посмотрим на куры.
<laughs> Dobra, ja se tu usiądę. Chyba nie przeszkadza, że piwo piję, nie?
Да не.
<laughs> A gdzie jest kura?
Пойдем посмотрим.
Tam chyba gdzieś.
Да.
No, pod schodami ją widzę. <laughs> A co to jest? Prawej z buta wyjebałem, <laughs> znaczy znaczkę. To jest ten, agrest, nie?
No. Zielony. Идем, я куры.
O kurwa, Hello Kitty. Zajebiste to jest. Zapierdolę jej czapkę. Sama mi ją da, nie trzeba nic kraść. Normalnie znalazła kurę. Dobra, koniec z tymi odcinkami. Najlepiej jakbym kupił, znaczy jakbym kupił, kurwa. Nigdy nie kupię, bo za mało siana mam. Jakbym dostał lapka i streamował w plenerze, wtedy najlepsza beka będzie. Dobra, elo, pozdro.